Po derbowych emocjach na służewieckim torze cisza i spokój. Za to gorączkowe przygotowania do nadchodzącej dwudniówki trwają w Sopocie, bowiem tam w sobotę i w niedzielę ścigać się będą folbluty, araby i kłusaki. Ze Służewca wita Państwa Wojciech Zieliński. Wyścigi w Sopocie, ale konie z Warszawy. Na pięknym nadmorskim hipodromie odbędzie się w sumie 14 gonitw. Sopocki obiekt jest po modernizacji i prezentuje się wspaniale. Tor ten ma swoją specyfikę. Jest zwykle szybszy od warszawskiego, jego obwód jest znacznie mniejszy i biega się w przeciwną niż w Warszawie stronę, czyli jak to mówią dżokeje i trenerzy, na prawą rękę. To także trzeba brać pod uwagę przy typowaniu. Trener Kazimierz Rogowski do Sopotu zabiera 25 koni. Nie będzie problemu z transportem, czy po prostu pan popędzi stado do Sopotu?
Nie, z transportem nie ma problemu, ze względu na to, że dużo lat pracowaliśmy za granicą i w każdy tydzień wyjeżdżało się, praktycznie codziennie były transporty wyjazdów na dużo torów i to jest właśnie typ nauczenia, bo w Warszawie jest ciężko trenerów przestawić na wyjazdy, bo jest organizacyjne. Także jadą dwie ciężarówki po 12 koni, jeden zostanie wycofany po rannym blask, ze względu na to, że bardzo krótki okres by był przed derbami i także pojedzie tylko 24 konie, także jadą.
Przed derbami arabskimi dodajmy.
Tak, tak.
Z tych 24 koni wyróżnimy, no 3-4, o wszystkich nie będziemy mówić.
<laughs> Dobrze, więc najbardziej liczę na Insuzu, że powinna tam właśnie pobiegnie bardzo dobrze. I później tematyka jest w bardzo dobrej formie. Jestem ciekawy konia Luwinę, który debiutuje u nas w Polsce z Francji, także szykujemy go w kierunku płotowym, ale pobiegnie właśnie tam. No ciekawy koń, który powinien zaskoczyć mnie.
Panie trenerze, na początku sezonu miał pan najwięcej koni na Służewcu, ponad 100, zdaje się 106 czy 108. Teraz ta stawka liczniejsza, mniej liczna?
Nie utrzymujemy cały czas w tej samej stawce, dużo koni, mówię, jest w sprzedaży, także dużo nie wyjdzie do startu, dużo jest tego, także dużo koni zmieniamy też cały czas, jak w zeszłym roku, tak i w tym roku i myślę, że dużo koni nie będzie biegać, ze względu na to, że przyjeżdżają z zagranicy, a mało jest międzynarodowych gonitw, także pewnie będziemy coś walczyć.
Przed derbami pani trener Małgorzata Łojek powiedziała, że koń Suo nie jest jeszcze w pełni gotowy i raczej będzie lepszy w drugiej części sezonu. Tymczasem w derby szóste miejsce w walce to chyba niespodzianka.
No, biegał bardzo dobrze, rzeczywiście. Myślę, że gdyby stan toru, czyli gdyby nawierzchnia była troszkę bardziej miękka, to być może nawet powalczyłby o jakieś niższe płatne miejsce. To rzeczywiście dobry koń i myślę, że jeszcze przyszłościowy i jeszcze na pewno będzie o nim głośno.
Czyli podtrzymuje pani tezę, że będzie lepszy w drugiej części sezonu.
Myślę, że tak. Być może nawet w przyszłym roku, bo tak jak już wcześniej wspominałam, to jest koń jeszcze bardzo niedojrzały. Zresztą nawet dżokej, który tego konia wcześniej nie znał, po wyścigu powiedział, że to jeszcze jest dzieciak, czyli potwierdził to co też wiemy o nim.
Lubi pani wyścigi w Sopocie?
Bardzo lubię. Tam jest fajna, taka kameralna atmosfera. Wszyscy czują się troszkę tak jak na wakacjach. Z daleka widać morze. To tam naprawdę się jedzie dla przyjemności.
Ale nie wszyscy tam jeżdżą, niektórzy omijają Sopot, pani nie. W Sopocie wystartuje 5 pani koni, zarówno czystej krwi, jak i pełnej krwi.
No, myślę, że Solej trafił na dobrą stawkę. Nie bez szans jest Reonina i Zolnin. Troszkę z mniejszymi szansami biega Zahra, bo jej możliwości są nieduże, ale stawka też nie jest taka bardzo mocna, więc będzie próbować sił.
To o jednym z tych koni troszkę szerzej.
Myślę, że takim ciekawym koniem jest Reonina. To nieduża kobyłka, ale bardzo, bardzo taka waleczna. Wymaga długiego finiszu i takiej mocnej jazdy. Mimo że wygląda tak bardzo delikatnie, to jednak potrzebuje jazdy mocnej dżokeja i mam nadzieję, że w tym wypadku właśnie mogę liczyć na dobry wynik, ponieważ w siodle będzie miała Aleksandra Reznikowa, który na pewno nie daje się obijać.
Czwarte miejsce w klasyfikacji trenerów, 13 zwycięstw i bardzo wysoka średnia. To wizytówka w tym sezonie trenera Macieja Jodłowskiego. Chyba dawno nie było tak dobrze.
No tak, wyjątkowo udana połówka sezonu. Konie fenomenalnie biegają.
Także jestem bardzo zadowolony. No i tylko tak dalej trzymać.
Przypomnijmy, że ma pan dość mało koni.
Tak, 20 koni w treningu, także skuteczność bardzo wysoka. No tylko się cieszyć.
W najbliższy weekend sukcesy pewno przyjdą w pana rodzinnym Sopocie.
Tak, to jest moje rodzinne miasto, duży sentyment, wspaniały tor. Szkoda, że tylko takie są dwa weekendy tam, bo jednak uważam, że powinny być tam wyścigi latem, bo jest dużo turystów i można było tam organizować troszkę więcej tych dni wyścigowych. No i z wielkim sentymentem jadę tam, no bo tam się wychowałem.
Pobiegną trzy pana konie, Nere, Soczewica i Giorgetta. Z szansami?
Myślę, że tak. Znaczy Georgetta będzie wycofana, bo tam ma taką delikatną kontuzję, musi tydzień pauzować, więc będzie wycofana. No Nere pewnie będzie jedną z faworytek. I liczę na bardzo dobry start Soczewicy, bo dużo mi poprawiła i myślę, że jeśli zaprezentuje się tak jak na treningach, to liczę na dobry rezultat.
W zeszłym roku powiedział pan, będzie 15 zwycięstw, było 15, w tym roku powiedział pan 20. Nie trafi pan, zakładam się, już jest 13.
No nie wiem, no takie było założenie przedsezonowe. No jest fajnie, no mówię, jest 13 wyścigów, brakuje 7 do wykonania planu, a jeśli będzie nadwyżka, no to tylko się cieszyć. No.
Dzisiaj w naszym kąciku ciekawostek o butach jeździeckich. To jest taki właśnie but. On jest bardzo lekki, waży 10 do 15 deko. Zrobiony jest z najlżejszego, jaki może być użyty do zrobienia buta plastiku. Buty te, jak Państwo widzą, nie mają żadnych żłobień na podeszwie, nie mają też obcasa. Dlaczego? Dlatego, że w chwili na przykład upadku z konia noga jeźdźca musi wysunąć się bardzo łatwo ze strzemią. W przeciwnym razie dżokej byłby ciągnięty przez konia po torze, co jest bardzo niebezpieczne. Jak Państwo widzą, te buty są bardzo wąskie i bardzo dopasowane do nogi. Inaczej nie da się założyć, jeśli nie odsunie się takiego właśnie suwaka. W ten sposób dżokej wkłada te buty i może bezpiecznie siąść na konia, ale w butach tych chodzić po ziemi to za bardzo się nie da.
Tym razem na torze w Warszawie wyścigi będzie można oglądać tylko na ekranach monitorów, no i oczywiście w całym kraju, w internecie i w kolekturach. Ale najlepiej przybyć na tor w Sopocie. W sobotę i w niedzielę gonitwy rozpoczną się tam o godzinie 15:30. Zapraszam.